Cześć kochane dzieciaki!
Witajcie!
Miesiąc październik to miesiąc maryjny. Modlimy się na różańcu, przypominamy sobie, jakie piękne są tajemnice Różańca Świętego. Tydzień temu ciocia Lucy nauczyła nas przepięknej modlitwy do pieśni Matko Życia. Jeśli ktoś z Was jeszcze się nie pomodlił, nie oglądał, to koniecznie wróćcie do tego odcinka. A dzisiaj wybrałaś inny utwór.
Tak, dzisiaj będziemy z Matką Bożą wchodzić po schodach prosto do nieba.
O wow! To będzie, to będzie plan doskonały, słuchajcie, i to będzie chyba utwór pełen energii.
Taki jest plan dzisiaj. Tak.
No to zabieramy się za naukę, a na koniec tego odcinka, jak zawsze, całym tym utworem się pomodlimy.
Nasze wchodzenie z Matką Bożą po schodach do nieba zaczniemy od podskoku. Mamy w piosence tak. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mamy tak. Stoję, podskakujemy, stoję. Siedzę, siadamy, siedzę. Oddycham, nabieramy oddech. Oddycham, śpię. Jeszcze raz. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Przytulamy naszą Matkę Bożą do siebie. Przytulamy. Jeszcze raz. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Prowadzi nas do Jezusa. Do Jezusa prowadzi mnie. Wyciągamy rękę do góry. Jedną dłoń wyciągamy, a drugą wchodzimy tak, jakbyśmy szli po drabinie, po drabinie, po drabinie do góry. Jeszcze raz. Wyciągamy do góry i idziemy do Jezusa. Prowadzi mnie. Z Matką Bożą jest bezpiecznie, super, najfajniej na świecie. Pokazujemy, że jest świetnie. Raz świetnie, dwa razy świetnie, trzy razy świetnie, cztery razy świetnie, bo w piosence mamy cztery razy, ale w ogóle z Matką Bożą to jest w ogóle milion razy świetnie.
Milion razy.
Jeszcze raz od początku. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie, bezpiecznie czuję się. I teraz to jest pierwsza część, teraz mamy refren. O Maryjo, tak się zaczyna refren i my będziemy machać do Matki Bożej yy, na słowa O Maryjo, z Tobą każdy dzień. Mamy tak. O Maryjo, z Tobą i teraz każdy dzień. Każdy dzień, jeden i drugi. Jest łatwiejszy. Obracamy się. Jest piękny i łatwy z Tobą każdy dzień. Ty poprowadź mnie, maszerujemy. Jeszcze raz. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy. Ty poprowadź mnie. Druga część. O Maryjo, z Tobą. I tutaj mamy każda noc.
Każda noc.
Zakrywamy dłoń jedną. Tak jakbyśmy chcieli pokazać, że jest ciemno. Z Tobą każda noc jest jaśniejsza. W Tobie Boża moc. Jeszcze raz, drugą część. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza.
W Tobie Boża moc. Ostatnia część, która nam została, to jest część, o której mówiłam na początku. Wchodzimy po schodach z Matką Bożą i będziemy pokazywać te schody tak. Idziemy, idziemy, idziemy do góry, tak jakbyśmy szli sobie po schodach do góry. O modlitwie różańcowej w ogóle tak mówi się, nie? Że to jest prosta droga do nieba, tak jakby po drabinie albo po schodach z Matką Bożą. I my chcemy dzisiaj tak po tej drabinie iść. Jak my będziemy iść? W jakim tempie? Będziemy mieli tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Wolno, wolno, szybko, szybko, szybko. Dwa wolne, trzy szybkie. Jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Jesteśmy gotowi?
Jesteśmy gotowi, to pomódlmy się o to, żebyśmy nigdy nie zeszli z drogi za Matką Bożą do Jezusa. Pomódlmy się.
Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Stoję, siedzę, oddycham, śpię. Mama Maryja blisko jest. Do Jezusa prowadzi mnie. Bezpiecznie czuję się. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. Do Jezusa prowadzi mnie, bo Maryja najlepsza jest. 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 O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc. O Maryjo, z Tobą każdy dzień jest łatwiejszy, Ty poprowadź mnie. O Maryjo, z Tobą każda noc jest jaśniejsza, w Tobie Boża moc.
Brawo, brawo, ile radości. Kochani, powtarzajcie sobie tę piosenkę w październiku. Dużo tańczymy razem z Matką Bożą. Mocno Was ściskamy i już jestem ciekawa, co Ty przygotujesz na następny odcinek dla nas. Do zobaczenia!